Decydując się na korzystanie z magazynu BaseLinkera, na pewno będziesz dodawał do niego dostawy. Będziesz uzupełniał produkty za pomocą specjalnego narzędzia dostaw oraz będziesz inwentaryzował produkty za pomocą narzędzia inwentaryzacji. Przyjrzyjmy się w tym filmie tym dwóm narzędziom. Żeby zrobić dostawę albo zrobić inwentaryzację, musisz przejść do zakładki Produkty, Kontrola magazynu. W tym miejscu masz narzędzie dostaw oraz inwentaryzacji. Zanim jednak dodamy nową dostawę, musisz w ustawieniach magazynu dodać dwie rzeczy: dostawcę oraz płatnika. Dodajmy najpierw dostawcę, czyli klikam Dodaj dostawcę. Nazwijmy go test. Możemy tutaj wprowadzić adres dostawcy, walutę, miasto, cenę zakupu możemy sobie tutaj pobrać z produktu, albo możemy wprowadzić domyślną grupę cenową, bądź euro, jeżeli mamy kilka walut. Wybieramy, skąd ma być pobrany kod produktu, czy ma być pobrany u dostawcy, czy to ma być SKU, EAN, czy może jakieś inne pole dodatkowe. Możemy sobie wybrać domyślny szablon wydruku, wybierzmy standardowy wydruk dostawy PDF, wprowadzamy e-maila, możemy również wysłać kopię tego maila na inny adres. Klikamy Zapisz. Teraz wprowadźmy płatnika. Dodajmy płatnika. Nazwijmy go również test. Tutaj możemy wprowadzić adres oraz musimy wprowadzić numer NIP. Klikamy Zapisz. Mamy dodanego płatnika, mamy dodanego dostawcę, możemy zrobić dostawę. Czyli wracamy do zakładki Kontrola magazynu, Dostawy i wybieramy Utwórz dostawę. Nazwijmy tą dostawę jakkolwiek, na przykład 1. Wybierzmy magazyn, do którego będziemy robili dostawę. Niech to będzie magazyn domyślny. Musimy wybrać dostawcę, płatnika, klikamy Utwórz dostawę. Mamy teraz kartę dostawy, którą musimy uzupełnić. Informacje, które musimy tutaj dodać, dotyczą m.in. możemy dodać fakturę kosztową, możemy pobrać fakturę kosztową z dysku, załadować ją do tej dostawy, możemy tutaj zmienić walutę, możemy zmienić cenę zakupu, skąd ona jest pobierana, również możemy zmienić kod produktu, skąd jest pobierany. Tutaj mamy datę, seria dodawana jest automatycznie, no i najważniejsze to jest pozycja. W tym miejscu dodajemy pozycję naszej dostawy.
Będąc w tym miejscu możemy korzystać ze skanera kodów kreskowych albo możemy dodać produkt ręcznie. Klikając Dodaj produkt ręcznie pojawi nam się lista, gdzie będziemy mogli znaleźć produkt. Na przykład produkt testowy, czyli wpisuję słowo test. No i tutaj mamy kilka produktów właśnie zawierających te słowo bądź tą frazę. Jeżeli dam spację, no to pojawi się nasz tylko jeden produkt testowy, czyli wybieram ten produkt. I teraz wpisujemy ilość tego produktu. Chcemy zamówić w dostawie 10 sztuk tego produktu po cenie powiedzmy 20 zł. Możemy tutaj dodać jeszcze koszty dodatkowe, wprowadzić jakąś nazwę, nie wiem, typu na przykład dostawa bądź dodatkowa marża, cokolwiek innego. Możemy tutaj w tym miejscu wprowadzić paczki związane z naszą dostawą. Możemy tutaj dodać paczkę, wybierając tylko nazwę kuriera i wprowadzając numer przesyłki. Możemy również wprowadzić notatki dowolne dotyczące danej dostawy. Po tym jak wprowadzimy nasze produkty, nasze pozycje, klikamy Zapisz i przenieś do wysłanych. Teraz BaseLinker będzie chciał wysłać maila do dostawcy z informacją o naszych produktach, które będą w załączniku wysłane po prostu jako PDF na tego maila wskazanego tutaj. Klikamy więc przenieś do wysłanych. No i w tym momencie zamówienie zostało wysłane. Zakładamy, że to zamówienie do nas przyszło, dostawa do nas przyszła, mamy już produkty, więc możemy te produkty teraz sprawdzić, czyli przechodzimy do kolejnego kroku. Pamiętaj, że tą dostawę możemy w dowolnym momencie zamknąć, wrócić do niej, klikając po prostu na tą dostawę w zakładce Kontrola magazynu w części dostawy. No i będąc w tym miejscu, w części pozycje, możemy teraz przenieść do odebranych, czyli klikamy Zapisz i przenieść do odebranych. W tym momencie musimy potwierdzić, czy wszystko jest ok, czyli zamówiliśmy 10 sztuk, przyszło 10, więc wpisuję 10, potwierdzam, jest ok. Gdybym wpisał 9, no to wtedy podświetliłoby się na pomarańczowo. My wpisujemy 10, ilość się zgadza, wszystko jest dobrze, czyli możemy przyjąć tą ilość na magazyn, klikamy więc zapisz i przyjmij na magazyn. Możemy wprowadzić opcjonalnie numer faktury kosztowej. Klikamy przyjmij na magazyn. No i w tym momencie ilość została zmieniona. Zapisujemy zmiany i teraz nasz produkt testowy jest w ilości 10 sztuk. Dostawa oznaczona jest jako niepełna, ponieważ w dostawie nie było wszystkich produktów. Nie wszystkie pozycje zgadzały się 1 do 1 z dostarczonymi, dlatego widnieje oznaczenie niepełna. Po dodaniu dostawy możesz ją sprawdzić w historii, edytować albo nawet duplikować. Na liście produktów w produkcie po prawej stronie możesz sprawdzić historię dostaw oraz do jakiej dostawy produkt został przypisany.
Aby dodać inwentaryzację produktów, w części Kontrola magazynu w zakładce Produkty wybierz Inwentaryzacja. Następnie utwórz inwentaryzację. Wprowadzamy tutaj opcjonalną nazwę, może to być cokolwiek, i wybieramy magazyn, na przykład magazyn domyślny. Czy chcemy załadować produkty z wybranego magazynu? Tak, więc ta opcja musi być zaznaczona. Czy chcemy zezwolić na dodawanie lub usuwanie produktów do inwentaryzacji w trakcie jej trwania? Możemy to zaznaczyć, ale nie musimy. Klikamy Utwórz inwentaryzację. Po dodaniu inwentaryzacji status dalej jest w trakcie. W tym momencie możemy kliknąć nazwę inwentaryzacji i w polu pozycje wybrać, czy pozycje się zgadzają. Po lewej stronie mamy ilość w systemie, po prawej wprowadzamy tą autentyczną ilość. Jeżeli ilość będzie taka sama, wiersz podświetli się na zielono. Jeżeli będzie różna, na pomarańczowo. Robimy tak z każdym produktem w naszym magazynie, który został dodany do inwentaryzacji. Na końcu klikamy Zapisz i zakończ inwentaryzację. Potwierdzamy zakończenie inwentaryzacji i w tym momencie zostaje dodany dokument inwentaryzacji, taki sam jak widzisz na dole. Taką inwentaryzację już zakończoną możemy w dowolnym momencie edytować, możemy sprawdzić jej historię w tym miejscu. Możemy ją edytować, podglądając, jakie pozycje były w inwentaryzacji. Możemy również tą inwentaryzację wydrukować za pomocą wydruków, które mamy dodane w zakładce wydruki. Na przykład wydruk inwentaryzacji PDF wygląda tak.